Im niższa temperatura, tym wyższa wydajność urządzenia jest. To jest jedna sprawa. To jest wynika sprawa Stefana Boltzmanna, gdzie możemy sobie policzyć, jaka jest temperatura emisji w danej temperaturze konkretnej powierzchni. I w, na przykład w, w, w temperaturze dwudziestu stopni to, taka temperatura, to takie urządzenie ma, emituje energię w wysokości ośmiuset chyba watów na metr kwadratowy, jak się nie mylę. Można to sobie rozwiązać przy pomocy tego równania. To jest taka podstawowa baza dla obliczania mocy dla systemów grzewczych, nie, nie, dla architektów, dla projektantów. Można posiłkować się również przybliżonymi danymi, żeby takie sprawy no, mieć jakieś podstawy do tego, co tam, jakie moce muszą być zainstalowane, żeby system był wydolny w danym obiekcie, jak również tradycyjne metody obliczania zapotrzebowania energetycznego, które wszyscy projektanci stosują, z tym, że trzeba wziąć jedno pod uwagę, że wyliczone zapotrzebowanie według tej metody jest o trzydzieści procent wyższe niż realne, gdyby to było obliczone dla ogrzewań na podczerwień. Różnica wynika właśnie z, ze sposobu emisji w źródle energii. Więc jeżeli mamy ogrzewania na podczerwień i mamy ogrzewania konwekcyjne, to zużycie energii w tych ogrzewaniach na podczerwień jest o trzydzieści procent niższe niż w tradycyjnych systemach konwekcyjnych. I to jest udokumentowane, udowodnione też naukowo. My też prowadzimy badania w sensie też pomiarów i analizy różnego zastosowania takich czy innych systemów w różnych rodzajach budynków i potwierdzają one te wszystkie teorie, które na razie nie są jeszcze u, w jakiś sposób usystematyzowane poprzez normy i inne jakieś przepisy, ale dają podstawę, bazę dla takiej systematyzacji, która jest niestety no, w tej chwili jest rynek, jest wolna amerykanka, każdy może sobie wyprodukować jakie chce urządzenie i twierdzić, że to jest urządzenie na podczerwień, chociaż to będzie miało tyle wspólnego z, no, jak z, z rzeczywistością, co nic. Więc tutaj trzeba też poprawkę wziąć na to, z czym mamy do czynienia. Ale wracając do mat grzewczych i ich zastosowania. Otóż stosując tradycyjne metody ich montażu, idziemy w kierunku akumulacji i w kierunku no, ogrzewań konwekcyjnych, więc, bo musimy mieć wyższą temperaturę emisji, dwadzieścia osiem nawet do trzydziestu stopni, żeby to było wydolny ten system i wtedy już mamy wysokie koszta z tym związane. Jeżeli będziemy stosować to na izolacji, którą stosujemy, płyta twarda Ultrament, to jest X P S zbrojony włóknem szklanym i pociągnięty klejem, i to obligatoryjnie układamy na wylewce. Wylewka jest dla nas tabu. My musimy odciąć się od pochłaniania przez ten mostek termiczny, którym jest wylewka. Do, do, i dlatego takie, taka, takie ogrzewanie ułożone na tej płycie daje nam możliwość obniżenia temperatury emisji do, emisji do dwudziestu dwóch do trzech stopni, a tym samym jest to wtedy ogrzewanie na podczerwień bardziej ekonomiczne w eksploatacji i przyjazne również dla organizmu człowieka, gdyż nie przegrzewamy stóp, nie przegrzewamy się, będąc w, w pomieszczeniu ogrzewanym systemem tradycyjnym. I dzięki tej właśnie, to, to można powiedzieć, że to jest trik, ale to jest po prostu to zastosowanie fizyki i materiałów, jakie są dostępne w tej chwili na rynku, możemy zrobić też ogrzewanie na podczerwień pod materiałami ceramicznymi, nie tylko pod panelami podłogowymi. Tutaj mamy też folie grzewcze, mamy też możliwość zastosowania jako ogrzewa-, ogrzewanie do luster łazienkowych, które zaparowują. Przyklejamy taką folię z tyłu pod lustro i wtedy razem ze światłem się uruchamia ogrzewanie i mamy lustro, które po kąpieli możemy dalej używać, a nie, że mamy lustro zaparowane. Wracając jeszcze do folii grzewczych. Mówiłem o tych foliach podłogowych, jeszcze teraz chciałbym wspomnieć o ogrzewaniach sufitowych. Tam, gdzie nie możemy wykonać ogrzewania podłogowego, to, czyli z jakichkolwiek powodów, chcemy na przykład mieć parkiet na podłodze, wszystkie podłogi klejone, to wtedy ogrzewanie za pomocą folii podłogowych nie wchodzi w rachubę. Musimy wtedy się posiłkować innym sposobem emisji i to jest w zasadzie najbardziej eleganckie rozwiązanie, z tym, że no niekoniecznie najtańsze z tego względu, że potrzebny jest stelaż, w którym będzie to ogrzewanie umieszczone. I dopiero w takim stelażu będziemy mogli zamontować ogrzewanie, zamknąć to płytą gipsowo-kartonową i będziemy I wtedy możemy korzystać już nie, nie za, bez problemów z, z powierzchni podłogi, jaką mamy do dyspozycji. Później pokażę przykłady montażu takich ogrzewań sufitowych. I temperatura emisji też jest podobna jak temperatura podłogi, więc tutaj jest tylko odwrócenie temperatur. Przy podłodze jest troszeczkę chłodniej niż przy suficie, a większa moc jest spowodowana wyższym oporem termicznym płyt gipsowo-kartonowych, które no, musimy pokonać, żeby system był elastyczny i spełniał swoje zadanie. Projektowanie, sterowanie i ograniczenia techniczne. Tutaj mamy przykładowy projekt, znaczy wycenę dla projektu domu o powierzchni stu ośmiu metrów, gdzie koszt systemu grzewczego wraz z izolacją, która jest obligatoryjnie stosowana pod folię, jest to sześć milimetrów X P S i to wynosi dziesięć tysięcy czterysta złotych. Taki sam budynek ogrzewany ogrzewaniem tradycyjnym, konwekcyjnym, koszt systemu grzewczego około dwudziestu tysięcy. Moc zainstalowana siedem przecinek sześć dziesiątych kilowata, czyli jest to prawie homeopatyczna moc, jeżeli chodzi o moc urządzeń grzewczych. I tutaj mamy też do czynienia z, z, częściowo są zastosowane maty grzewcze w, w przedsionku, w łazience i w ubikacji. Reszta jest ogrzewaniem podłogowym za pomocą folii grzewczych. Tak, tak, samo, samo porównanie kosztów to jest po prostu, to są dwa światy. Jeżeli, i, i również inne, jeżeli chodzi o zużycie materiałów, surowców do tego, bo tutaj nie potrzebujemy żadnych rur, żadnych złączek, żadnych, żadnych urządzeń, które sterują systemem. Nic, nie spalamy żadnej energii, nie emitujemy żadnych gazów, a jedynie korzystamy z energii elektryczną, którą możemy sami produkować na dachu. Albo jeżeli jest, mieszkamy za granicą, bo w Polsce jeszcze to niestety no, sprawa odległej przyszłości, korzystamy z regeneratywnych źródeł energii od dostawcy ze źródła. Więc nie da się bardziej ekologicznie dzisiaj ogrzewać obiektów mieszkalnych czy jakichkolwiek innych niż za pomocą tego typu urządzeń, które chociaż są dostępne, ale też mają swoje ograniczenia, no bo niestety nie, nie jesteśmy w stanie wszędzie wszystko zastosować. Moc zainstalowana nie jest równoznaczna ze zużyciem. Tu jest, chodzi też, że ta większa moc urządzenia na podczerwień daje nam też większe bezpieczeństwo w przypadku no, większego zapotrzebowania związanego z, z ostrzejszą zimą, bo klimat się zmienia, ale jak już ludzie wiedzą, to ponieważ się robi coraz cieplej, będzie też chłodniej, bo prędzej czy później nam się to odwróci w drugą stronę i będziemy musieli się cieplej ubrać i więcej grzać niż teraz na dzień dzisiejszy to wygląda.
I tutaj, ponieważ te wartości pokrywają się z tym, co jest w projektach budowlanych, no to również mają też zastosowanie właśnie w starym budownictwie i zastosowane w ten sposób ogrzewanie ten, przy tych parametrach, przy tych mocach zdaje egzamin i jest z powodzeniem stosowane u naszych inwestorów.